Nikt ci nie mówi, że zanim pieniądze popłyną, zwłaszcza zanim zdobędziesz milionową nagrodę na loterii, wszechświat musi usunąć wszystko, co wciąż wibruje brakiem. Bałagan finansowy, który odczuwasz, nie jest porażką. To początek energetycznego oczyszczania, które pozwala, aby twój wybór stał się zwycięski. Gdy pole zaczyna przygotowywać twoje zwycięstwo, wszystko, co reprezentuje stary wzorzec, zapada się. Wygląda jak chaos, jednak jest to rekonfiguracja. Umysł próbuje kurczowo trzymać się kontroli. Pojawia się lęk, niepewność, wątpliwości. Jednak Neville Goddard zawsze podkreślał, że wyłącznie pewność tworzy rzeczywistość. Każde nieoczekiwane zobowiązanie, każde opóźnienie pieniędzy, każda relacja, która się oddala, to wszechświat ustawiający cię na nowo, abyś mógł otrzymać więcej, niż kiedykolwiek marzyłeś. Dyskomfort jest tylko oporem starego systemu. Serce już zdecydowało się wzbogacić, a ciało potrzebuje czasu, by dogonić nową wibrację. To, co interpretujesz jako stratę, tworzy miejsce dla nowego przepływu finansowego. Nic nie znika, wszystko ustawia się na twoją korzyść. Dawna częstotliwość rozpuszcza się. Ten ból emocjonalny to próba twojego umysłu, by chronić to, co już ci nie służy, jak strach przed nigdy nie rozbiciem banku. Pole odpowiada wyłącznie na to, kim jesteś. Jeśli wibrujesz jak zwycięzca, wynik nieuchronnie zgina się pod twoją dominującą wibracją. Gdy obfitość zaczyna się zbliżać, twój świat wewnętrzny się przeobraża. Stary ja się niepokoi, bo jest zastępowany przez kogoś zamożnego. Być może jesteś właśnie w tym punkcie. Wydaje się, że wszystko stanęło, lecz w niewidzialnym wszystko przyspiesza ku twojemu rychłemu zwycięstwu. Wszechświat cię nie karze. On jedynie repozycjonuje twoją energię, abyś udźwignął nową, bogatą i wolną rzeczywistość finansową. Nieoczekiwane sytuacje tylko ujawniają ukryte lęki, które wciąż blokują nagrodę, o którą prosiłeś z tak wielką wiarą. Wdzięczność pośrodku pustki jest znakiem dojrzałości wibracyjnej. To hasło, które otwiera następny etap procesu. Niedostatek nigdy nie dotyczył kwoty. Chodzi o tożsamość. Pole mierzy twoje wewnętrzne bezpieczeństwo, gdy materia jeszcze niczego nie potwierdziła. Zanim da ci więcej, chce sprawdzić, czy już wibrujesz jak ktoś, kto posiada wielką sumę, nawet jeśli wciąż wydaje się odległa. Stary ja krzyczy o logiczne odpowiedzi. Nowy ja zachowuje spokój, bo wie, że już wygrał idealne losowanie. Ciało uwalnia pamięci przetrwania. Zmęczenie, drażliwość, zamieszanie, to wszystko oznacza oczyszczanie, a nie cofanie. Każdy wybór zaufania przyspiesza kolaps. Każde dziękczynienie złożone przed otrzymaniem wzmacnia wzorzec dobrobytu.
Dobrobyt rodzi się, gdy nie czujesz się kimś potrzebującym pieniędzy, lecz kimś, kto już żyje wybraną fortuną. Nikt cię nie przygotowuje na to, że tuż przed spełnieniem poczujesz przeciwieństwo tego, czego pragniesz. To ostatni test wibracyjny pola. Wszechświat obserwuje, czy twoja energia pozostaje stała, gdy oczy widzą niedostatek. Dopiero wtedy bogactwo zapada do fizyczności. Nic nie działa przeciwko tobie. Rzeczywistość przeorganizowuje się, aby odzwierciedlić twoją nową pewność. Gdy pojawia się cisza, to znak, że wszechświat działa z większą precyzją. Oblicza dokładną drogę do twojego finansowego triumfu. Neville Goddard uczył, że materia podąża za wibracją, nigdy odwrotnie. Dlatego nagroda pojawia się po twoim przekonaniu, a nie przed nim. Im większa nadchodzi przemiana, tym mocniej lęk próbuje cofnąć cię do tyłu. To ostatni oddech starego ja, zanim zniknie. Wiara nie jest pragnieniem czegoś, co chcesz. Wiara to pozostawanie w pokoju, gdy nic nie potwierdza tego, co serce już wybrało. Jeśli jest trudno, to znak, że jesteś bardzo blisko. Kolaps dowodzi, że twoje bogactwo przekracza właśnie próg rzeczywistości. Oddychaj, utrzymuj spójność, wibruj jak ktoś, kto już wygrał. Przeprawa jest krótka dla tego, kto staje się obfitością przed pojawieniem się pieniędzy. Życie nie zwolniło, aby cię ukarać. Zapewnia jedynie, że uniesiesz wszystko, o co prosiłeś z głębi duszy. Trwaj. Następne losowanie może być właśnie tym, w którym twoja wibracja, wreszcie stabilna, zmienia twój los w zwycięski. Wszechświat niczego ci nie odbiera. Przygotowuje cię, abyś utrzymał wszystko. W tym bogactwo, o które tak długo prosiłeś. On już zasmakował wolności wibracyjnej. Choć ciało wciąż drży, twoja dusza wie, obfitość już istnieje w twojej linii rzeczywistości. Czeka, aż staniesz się z nią spójny. Gdy zbliża się przemiana, kolaps się nasila. To ostateczne rozdzielenie dawnego wzorca niedostatku i nowego ja, które szykuje się, by wygrać nawet na loterii. Jesteś popychany ku przeznaczeniu, o które prosiłeś. Każdy lęk jest skurczem energetycznym wypychającym niedostatek. Każda wątpliwość to stara częstotliwość próbująca przetrwać. Obserwuj, oddychaj, pozwól. Strach nie jest wrogiem, jest zapowiedzią przemiany. Neville Goddard wyjaśniał, że pieniędzy się nie przyciąga, lecz projektuje. Milionowa nagroda nie pojawia się przypadkiem. Odpowiada wibracji kogoś, kto już czuje się godny przyjęcia. Kiedy próbujesz kontrolować rezultat, pole odczytuje brak. Gdy podtrzymujesz pełnię, wszechświat zapada idealną sekwencję zdarzeń, aby zwycięski los trafił w twoje ręce. Sekret polega na utrzymaniu właściwego stanu. Dobrobyt to podtrzymanie, a nie wysiłek. Obfitość to stabilność, a nie pośpiech. Spójność twojego serca wszystkim kieruje.
Myślenie o bogactwie bez jego odczuwania jest puste. Czuć bogactwo przed ujrzeniem go to tworzenie. Umysł i ciało muszą przyjąć, że już jestem zamożny, jak ktoś, kto w ciszy trzymał zwycięski los. Pieniądz przestaje być celem i staje się lustrem. Prosperowanie nie polega na wciąganiu czegoś z zewnątrz, lecz na pozwoleniu, by to, co już w tobie wibruje, objawiło się bez oporu. Loteria staje się naturalną konsekwencją. Pole obserwuje twoją spójność w ciszy. Sprawdza, czy twoja energia pozostaje niewzruszona, gdy świat pokazuje przeciwieństwo. W pustce rodzą się prawdziwi milionerzy wibracyjni. Kolaps jest potwierdzeniem, nie karą. Jeśli życie się przeorganizowuje, znaczy, że nowe już się zaczęło. Pauza nie jest zwłoką, to dokładny czas wszechświata dopasowującego niewidzialne tryby. Gdy znika grunt, uczysz się unosić. Gdy upadek się kończy, rozumiesz, że był impulsem do wzniesienia. Wszechświat przeprojektowuje wszystko dla twojego zwycięstwa. Pole zgina czas i otwiera nieoczekiwane drogi. Koincydencje się mnożą, pojawiają się pomysły, znaki migają. Energia, którą przyjąłeś, zaczyna materializować wybraną rzeczywistość. Przestałeś reagować na brak, zacząłeś tworzyć to, co wibruje. Wszystko, czemu dajesz emocjonalną uwagę, rośnie. Wdzięczność przemienia chaos w porządek, a pokój napełnia pustkę. Dobrobyt nie jest przyszłą nagrodą, lecz obecną tożsamością. Za każdym razem, gdy wracasz do centrum, pole porządkuje twoje finanse i przybliża los, który zmienia przeznaczenie. Gdy umysł i serce idą razem, wszechświat słucha. Nagle otwierają się drzwi, pojawiają się ludzie, rodzą się okazje, a pieniądze płyną lekko. To nie cud, lecz odpowiedniość wibracyjna. Wszechświat odpowiada na to, kim się stajesz, nie na to, o co błagasz. Dlatego bądź energią, którą chcesz otrzymać. Kolaps jest portalem. Wiara staje się namacalna. Niewidzialne dotyka materii. Loteria przestaje być snem i staje się matematycznie nieuniknionym przeznaczeniem. Nie przyciągasz fortuny, jesteś fortuną. Życie tylko odbija twój nowy stan. Cisza nie jest już samotnością, jest ekspansją. Stary wzorzec został rozpuszczony. Wibracja się ustabilizowała. Wszechświat już zaczął odpowiadać i nie można go zatrzymać. Coś ogromnego się zbliża. Lęk słabnie, wątpliwość traci głos. Osiedla się cicha pewność, proces jest pełny, a bogactwo nadchodzi. Obfitość przychodzi jak bryza, a wkrótce zamienia się w wichurę dobrobytu. Synchroniczności potwierdzają nowy kurs. Zobaczenie właściwej liczby, spotkanie we właściwej chwili, potężna intuicja.
Pole już zapadło twoją prośbę i sprawia, że dociera. Teraz bezpieczeństwo jest w tobie. Dlatego wszechświat może wreszcie dać ci wszystko. Przepływ finansowy otwiera się, bo wibrujesz zasługiwaniem. Rzeczywistość przestaje być przyczyną, a staje się skutkiem. Pieniądz staje się rozszerzeniem tego, kim naprawdę jesteś, świadomą i nieograniczoną obfitością. Im bardziej się rozszerzasz, tym bardziej życie cię nagradza. Dobrobyt staje się stanem stałym, nie wahaniem. Zaufanie staje się gruntem, nie ryzykiem. Nic nie poszło na marne. Każdy ból cię uczył. Każda cisza wzmacniała. Każda pozorna strata wyzwalała. Wszystko sprzysięgło się, byś nauczył się ufać, zanim zobaczysz. Przeszedłeś przeprawę wibracyjną. Trwałeś, gdy wszystko wydawało się przeciwne. Wytrwałeś, gdy nikt nie widział. Dlatego wszechświat rozpoznaje cię teraz jako zwycięzcę. Nowa rzeczywistość jest gotowa. Weź głęboki oddech. Podziękuj teraz. Dostawa trwa i nic nie zatrzyma tego, co już istnieje energetycznie. Pieniądze, możliwości i dobrobyt poruszają się w twoją stronę w tej właśnie sekundzie. Wibracja została wysłana. Wyniki jedynie podążają za komendą. Pozostań tym, który już zwyciężył. Czuj, że wszystko dzieje się w doskonałym czasie. Wdzięczność jest paliwem podtrzymanej manifestacji. Powtórz do serca. Wibruję na częstotliwości bogactwa, które już do mnie należy. To kotwica nowego życia. Ostateczna pieczęć twojego skoku ku nagrodzie, która została ci przeznaczona. Teraz przebudzona świadomość nigdy już nie zaśnie. Nie czekasz, aby stać się bogatym. Żyjesz jak ktoś, kto już jest.